I akcja. Cześć, tutaj Bylby. W tym odcinku chciałam powiedzieć, jak uniknąć kradzieży konta przez hakera. Jak wiecie, nie wiem, czy do was kiedyś napisali, ale do mnie piszą na każdym kroku jakieś dzieci Nemo, jak to się nazywa, takie dzieci, że oni dają niby VIP-y albo coś takiego, tak? Ale to nie polega na tym, bo ponieważ oni na przykład piszą, podaj mu swój e-mail, to cię zgłoszę do konkursu i pewnie wygrasz, tak? Podają mi swój e-mail, albo na przykład wymuszają od ciebie hasło, albo mówią, że ci kupią VIP-a, albo na przykład tak. Mówią, że ci, albo jeszcze jest nowy numer. Mówią, że ci przez kartę podarunkową kupią. No to na początku brzmi niegroźnie, tak? Ale tam trzeba podawać swój e-mail, swoją ulicę, wszystkie prywatne wiadomości o sobie. Więc w ogóle radzę na tym, jeżeli nie masz takiej bliskiej osoby typu najlepsza przyjaciółka, z którą chodzisz do klasy, widzisz się codziennie, znasz się od 5 lat, tak jak ja z moją i ona mi kupiła tego VIP-a właśnie, dziękuję ci, Oliwcia Gaming, wykrzyknik, wykrzyknik. Albo jest taki jeszcze jeden sposób, bo hakerzy to robią tak, że wpisują na YouTubie kupuję VIP-a na rok, na przykład, tak? No i są różne sposoby płatnicze. I na przykład jak przez PaySafeCard, tak? Ktoś chce płacić, tak? No to tam tutaj akceptuje i tam wychodzi na inną stronę, ale ogólnie i tam musi wpisać swój e-mail. Nie myślcie, że jak zakratkujecie to albo tą białą ścianką zrobicie, to tego nie będzie widać. Też mają specjalny program, który wychodzi, że oni to podkreślają, klikają akceptuj i wychodzi coś pod tym ukryte, tak? Czyli wasz e-mail. Jak oni już znają wasz e-mail, to jest tylko chwila, kiedy ukradną wam konto, więc nie polecam, tylko zróbcie stopa przy nagrywaniu i dopiero kiedy nie będzie widoczne prywatne, osobiste rzeczy, nawet zakreślone, to dopiero wtedy puśćcie akcję. Jak ja to <laughs> mówię. W ogóle chciałam was zaprosić do mojej strony na Facebooku Movistar Planet Poland z moim zdjęciem. Będziecie mieli w linku stronę. To zapraszam do lajkowania. Oczywiście kto ma Facebooka, bo to jest strona na Facebooku. Ogólnie zapraszam do subowania, lajkowania i na mój pierwszy odcinek darmowy VIPek. Bez zmieniania e-maila, haseł, wysyłania SMS-ów, pobierania jakichś linków lub programów płatniczych. Nic takiego. Zapraszam, pozdrawiam was.